To jest Boks jest sponsorowane przez miejsce przygotowań Tomasza Adamka, Hotel Blue Mountain Resort oraz firmę Bilo Poland.
Z Robertem Talarkiem spotkaliśmy się na gali Babylon. Fight Night chyba tak się nazywa jeden. Ta gala w Pruszkowie. Dlaczego tu przyszedłeś? Pooglądać boks i MMA, czy po coś innego?
Zostałem zaproszony przez mojego promotora. Mam powiedzieć kilka słów w studio.
Masz jakieś walki na horyzoncie? Bo wiem, że była propozycja walki na tej gali.
Na horyzoncie nie mam żadnej walki. Propozycje na razie się pojawiają tu z całego świata, Ameryka, Chiny, Europa. Także czekam na coś bardziej interesującego.
Jak z perspektywy czasu oceniasz tą swoją walkę z Szymańskim?
Oceniam bardzo dobrze. Walka do przodu, trudna walka. Takie walki też się zdarzają, prawda? I tutaj jest istotne w boksie zawodowym, czy potrafimy powstać po takich mocnych ciosach, dalej walczyć.
Ale byłeś trochę krytyczny, mam wrażenie, wobec siebie wtedy, a obejrzałeś całą walkę, czy obejrzałeś tylko highlightsy? Technicznie jak oceniasz swój występ?
Ja w walki zawsze powoli wchodzę i z reguły z rundy na rundę się rozkręcam i walczę coraz lepiej. I tu w tej walce było bardzo podobnie. Pierwsza runda, no musiałem wejść w walkę, co było widać, że weszłem słabo.
Bardzo wtedy odczułeś te ciosy? To było tak, że faktycznie byłeś wyłączony zupełnie z tej walki i walczyłeś na jakimś instynkcie?
Pierwszy cios to był właśnie nałożenie się mojego ciosu na jego cios i trafił mnie kontrą. I poprzez właśnie ten cios spowodował dalsze knockdowny, bo cały czas mi grało po tym pierwszym ciosie.
A jak oceniasz Szymańskiego? Czy to był... Bo on stwierdził na początku, że kończy karierę po tej walce. Jakby na tle ciebie rozumiem, że ocenia, że skoro z tobą nie jest w stanie wygrać, to nie powinien kontynuować kariery. Ty z tymi opiniami pamiętam, że tuż po walce się nie zgadzałeś. Nadal uważasz, że powinien walczyć dalej?
Proponowałem mu oczywiście trening ze mną, gdyby chciał zrobić wytrzymałość. Zapraszam do Rudy Śląskiej, tam trenujemy mocno. I widzę w nim duży potencjał, bo walczyłem nawet z mistrzami świata w Anglii i ci mistrzowie świata nie byli tak mocno jak Patryk Szymański.
Spotkałem go ostatnio na gali w Jeleniej Górze i powiedział mi, mam nadzieję, że będzie miał mi za złe, że gdybyś dał mu rewanż, to na pewno by taki rewanż wziął. Jesteś skłonny taki rewanż mu dać, czy czekasz na inne oferty?
Myślę, że rewanż z Szymańskim jak najbardziej. Nie mówię nie, ale teraz podejrzewam, że spadł trochę w rankingach i taka walka mogłaby mi za dużo punktów nie dać.
Czy następnym razem w takiej walce myślisz, że już nie byłoby tak dramatycznie? Rozszyfrowałeś go? Wiesz, jak tym razem bezpieczniej wygrać?
Oczywiście, że jeżeli walczysz z zawodnikiem, to kolejna walka powinna być lepsza. I z reguły tak jest.
Słyszałem, że urodził ci się dzieciak, córka, tak? Jeżeli dobrze słyszałem, to jakoś wpływa na twoją motywację?
Jeżeli chodzi o Wiktorię, Wiktoria ma już miesiąc, skończyła w czwartek, a więc miałem po urodzeniu dziecka miesiąc przerwy od boksu, więc trochę odpocząłem, zająłem się tutaj innymi sprawami, ale od miesiąca jestem prawie, no kalendarz mi się pogubił, ale już od dłuższego czasu teraz trenuję.
Mówisz, że z ostatnich 18 walk wygrałeś 16, jeżeli dobrze pamiętam. Trochę tych walk było zagranicznych, były na dużych polskich galach, tak jak ostatnio. Jak to podreperowało twój budżet? Nadal musisz pracować i łączyć pracę, czy po prostu już teraz chcesz łączyć zawód pięściarza z pracą? Znaczy zawód pięściarza z pracą oczywiście w kopalni.
Jeżeli chodzi o kwestie finansowe, to jak najbardziej trzeba to łączyć z kopalnią, bo nie widzę tutaj szansy na to, żeby żyć z tego boksu. I cały czas jestem na etacie i godzę się z tym i ciągniemy dalej.
Możesz coś powiedzieć o tym stroju, w którym dzisiaj jesteś?
Łączę się tutaj z kopalnią, także myślę, że te dwa zawody też tu dobrze trzeba symbolizować.
Kiedy mniej więcej możemy się spodziewać ciebie w ringu?
Trudno powiedzieć, bo propozycje napływają, ja mogę walczyć za miesiąc.
Dobra, to czekamy.
Zapraszam.
Wszystkich fanów boksu zapraszamy na stronę To Jest Boks oraz na stronę naszego sponsora Bilopoland.